Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Grzegorz Stala i w imieniu swoim oraz całej Konfederacji pragnę wyrazić swoje zadowolenie, że jest Was aż tu tyle osób. Moi drodzy, przez ostatnie tygodnie według Ośrodka Badań Opinii Publicznych plasujemy się jako trzecia siła w Polsce. To daje nam naprawdę dosyć duże nadzieje, że nasze ugrupowanie będzie mogło cieszyć się mandatem, zdobyciem mandatu w nadchodzących wyborach, nawet w najmniejszym okręgu, jakim jest nasz okręg wyborczy. To z jednej strony jest bardzo duży przełom, ale też sygnał dla obecnych posłów, że ludzie chcą zmiany. Nie chcą już marazmu, chcą ludzi, którzy mają plan i pomysł na to, jak powinno wyglądać nowoczesne, sprawne, ale przede wszystkim poważne państwo w środkowej Europie, w tych wyjątkowo ciekawych i niestabilnych czasach. Moi drodzy, kandydaci Konfederacji idą tak naprawdę na służbę dla narodu oraz dla państwa, a nie po to, żeby dorwać się do przysłowiowego koryta. Koryto należy zlikwidować i my, mam nadzieję, to zrobimy.